Jezus powiedział do Żydów: zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli ktoś zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł? Kimże ty jesteś? Kimże ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, moja chwała jest niczym. Ale jest Ojciec mój, co otacza mnie chwałą, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem. Lecz wy go nie poznaliście. Ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy kłamcą. Ale ja go znam i słowo jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby rzucić w niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyznaję się, że pierwszy raz głoszę na Śląsku. Pierwszy raz głoszę do Ślązaków. Ja sam pochodzę z Wielkopolski i dlatego tutaj, kiedy was widzę, to pierwsze, co mam, no to zachwyt, w jaki sposób wy śpiewacie, bo to jest po prostu jeden wielki rumor. Rozpoczynamy rekolekcje, które w ten sposób zatytułowałem Pan Cię potrzebuje i do tego będziemy jakoś dążyli, żeby zobaczyć, co jest w sercu Pana Boga, i mam nadzieję, że rekolekcje, które będziemy przeżywali, będzie ciągle jednym wielkim spojrzeniem na Niego.
Ale jest też tam podtytuł, czyli o ośle i o człowieku. To połączenie dopiero nam się rozwiąże w niedzielę. Mam nadzieję, że te rekolekcje dla każdego i każdej z was będą jednak o czymś. Swego czasu w naszej bazylice w Krakowie co roku na Świętego Jacka Odrowąża przychodził na mszę świętą kardynał Macharski. Kojarzycie go, w jaki sposób on wyglądał? On był dość wysoki, szpakowaty, miał taką wysmukłą, wysuszoną twarz i takie bardzo krzaczaste brwi. Wtedy, kiedy głosił kazanie, to on coraz bardziej odsuwał się od mikrofonu, coraz bardziej i mówił coraz ciszej. W pewnym momencie jedna kobieta gdzieś tam z kościoła krzyknęła: proszę głośniej, bo nic nie słychać. A kardynał podniósł oczy spod tych krzaczastych brwi, popatrzył się i mówi: to i tak nic nie pomoże. Mam nadzieję, że jednak wam pomoże i że te rekolekcje do czegoś nas naprawdę doprowadzą. Chciałbym, żebyśmy podczas mszy świętej ciągle sięgali do Pisma Świętego i tłumaczyli Pismo Święte. Wieczorem natomiast będą konferencje takie tematyczne, które już są podane wam w planie. Dzisiaj mamy Księgę Rodzaju. Czytanie z Księgi Rodzaju, które dzisiaj słyszymy w liturgii, będzie nam przypominało o takiej niezwykłej obietnicy, którą Pan Bóg dał Abrahamowi. Jest to zapowiedź ziemi obiecanej. Jest to zapowiedź Kanaanu, w którym Abraham i jego potomkowie będą później się rozwijali, gdzie Pan Bóg obiecuje, że ta kraina stanie się krainą mlekiem i miodem płynącą. Zresztą ziemia obiecana to jest takie hasło, które już przeniknęło bardzo do naszego języka. Ja obecnie mieszkam w Łodzi. Nawet Żeromski napisał książkę o ziemi obiecanej, czyli o mieście Łodzi. To hasło oznacza spełnienie każdego najbardziej skrytego pragnienia, najbardziej skrytego marzenia. Myślę, że rozpoczęcie rekolekcji od przypomnienia sobie, jakie mamy marzenia i jakie mamy pragnienia, najgłębsze pragnienia, to już jest dobry początek rekolekcji. Ale nie chodzi o to, żeby się rozmarzyć, ale żeby mieć jakąś taką wizję szczęścia i pomyślności i tego wszystkiego, co Pan Bóg może nam obiecać, co nigdy się nie skończy. Co nigdy się nie skończy.
I rzeczywiście obietnica, którą Pan Bóg daje Abrahamowi dzisiaj, którą słyszymy w Księdze Rodzaju, ona właśnie taka jest. Pan Bóg będzie obiecywał właśnie taką rzeczywistość, która będzie piękna, która będzie spełnieniem wszelkich marzeń i pragnień. Tylko czy na pewno dobrze ją rozumiemy? Wystarczy zresztą spojrzeć na historię Izraela. Gdybyśmy spojrzeli, w jaki sposób oni funkcjonowali w ziemi obiecanej i na wszystkie późniejsze losy potomków Abrahama, to bardzo szybko będziemy wiedzieli, co się im przydarzyło w tej ziemi obiecanej. I wtedy już wszystko tak nie wygląda różowo. W tej ziemi obiecanej Izraelici doznawali ciągłych niepokojów. Oni ciągle byli atakowani przez inne narody. Ciągle ktoś ich najeżdżał, ciągle ktoś ich bił, ciągle byli podbijani przez obce narody. W tej ziemi Izraelici ciągle grzeszyli, odchodzili od Pana Boga, co wiązało się z tym, że kiedy odstępowali od przykazań, ściągali na siebie niekończący ciąg jakichś nieszczęść. Czy to wam czegoś nie przypomina? Jeśli dzisiaj nawet spojrzeć na ziemię obiecaną, no to to nie jest raczej ziemia, która jest pełna pokoju i szczęścia. Nic się wiele nie zmieniło. Gdy pojedziecie do Izraela, no to zobaczycie wielkie mury, ciągłą wojnę, ciągle gdzieś są wybuchy, ciągle gdzieś są jakieś takie napięcia. Trudno te rejony ciągłej wojny i życia, strachu nazwać, że to jest kraina szczęścia. Że to jest kraina szczęścia. I w ogóle nie powinno nas to dziwić. Dlaczego? Z tego prostego powodu, że ziemia obiecana to w końcu nie jest ziemia Kanaana, która była w posiadaniu potomków Noego. Pamiętacie, kto był akurat potomkiem Noego, który odziedziczył Kanaan? Jego syn nazywał się Ham. I myślę, że to słowo już wiele powinno nam tłumaczyć. Jego imię wszystko nam powinno tłumaczyć. Bardzo możliwe, że nasza ziemia obiecana, ta, na którą ciągle czekamy, bo myślę, że każdy z nas ma jakieś takie pragnienie, żeby żyć w końcu w spokoju, w końcu w jakimś zdrowiu.
Że ta ziemia obiecana, na którą ciągle czekamy, wierząc, że Bóg nawróci nas, że wyprostuje każdą twoją ścieżkę, że wszystko uspokoi, to koniec końców to jest iluzja. Dlatego, że Kanaan to jest kraina pełna trudów. Ziemia, w której nieustannie trzeba walczyć i się nawracać. Tylko z jednego powodu to Kanaan nie jest ziemią obiecaną, bo ziemią obiecaną nie jest ta ziemia, w której dzisiaj żyjemy. Ziemią obiecaną, którą Bóg każdemu, tobie i mnie obiecał, to jest niebo. To jest niebo. Tutaj na ziemi wielokrotnie każdy z nas będzie przeżywał jakieś trudy i niepokoje, będzie musiał zawalczyć o swoje życie, o swoje nawrócenie. Niektórzy na polu bitwy się rozłożą. Niejednokrotnie będziecie mieli jakieś wsparcie od ludów sąsiednich, a niejednokrotnie będzie tak, że ktoś się od was odwróci. Ziemią obiecaną naszą, ziemią obiecaną to jest niebo, to jest sam Bóg. To tam jest nasza ojczyzna, nie tutaj. To tam jest nasza ojczyzna. Tym, co miało przynieść nieskończone szczęście Izraelitom ziemi obiecanej, była wierność Boga. A o nią trzeba nieustannie walczyć. Czasem w bardzo trudnych warunkach. Życzę każdemu i każdej z was, żebyśmy na to pole bitwy, którym można nazwać nasze życie, której trzeba zawalczyć o to, żeby być wierny Panu Bogu, o to, żeby do tej ziemi obiecanej dotrzeć i żeby po drodze się nie rozłożyć i się nie poddać. Życzę każdemu i każdej z was, żebyśmy się jakoś zaprzęgli i chociażby te wielkopostne rekolekcje potraktowali jako jedno wielkie ćwiczenie do tego, żeby zaprawić się w boju, ale też żeby się jakoś nie oszukiwać, że to życie, którym tutaj żyjemy, będzie krainą mlekiem i miodem płynącym. A z drugiej strony, żeby mieć ciągle perspektywę, że jednak do tej ziemi obiecanej gdzieś dążymy. Jedyne pytanie, jakie mam do was, czy macie w sobie taką chęć, żeby o siebie, bo to koniec końców o siebie walczymy, o swoje życie walczymy. Jakkolwiek je nazwiemy, czy to jest życie duchowe, czy jakkolwiek je nazwiemy. Czy masz chęć, czy dzisiaj możesz podjąć taką decyzję, że chcesz zawalczyć o siebie? Amen.